Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, który Wam zapowiedziałam na Instagramie, który jest takim filmem dodatkowym w tym tygodniu dla Was, ponieważ trafiłam na genialną promocję i chciałam się tym z Wami podzielić. I dzisiaj, dwudziestego czwartego sierpnia, jak oglądacie ten film, to jeszcze przez dwa dni, bo do dwudziestego szóstego sierpnia możecie z tej promocji, którą Wam tutaj pokażę, skorzystać, ale to też nie jest tak, że po tym czasie trzeba rwać sobie włosy z głowy, och, nie zdążyłam, nie zdążyłem polecieć tam na tę okazję upolować. Tylko chciałam również tym filmem zachęcić Was do tego, żebyście buszowali na takich resztkach już wyprzedaży, bo naprawdę nieraz jeszcze fajne perełki mogą się trafić. Bardzo często też są wystawiane jakieś pojedyncze egzemplarze, pojedyncze rozmiary i wtedy też naprawdę coś możemy jeszcze upolować. No i właśnie takie okazje jak ta, o której za moment wspomnę, się zdarzają, więc to jest super. I moi drodzy, o jaką promocję chodzi? Otóż stacjonarnie w Sinsay, to w ogóle odkryłam totalnym przypadkiem, była promocja minus siedemdziesiąt procent na drugą tańszą rzecz. Minus siedemdziesiąt procent. To jest ogromna naprawdę zniżka, więc yy, wiecie, te ceny już są bardzo małe, no a jeszcze jak za jedną rzecz płacimy minus siedemdziesiąt procent, no to moim zdaniem to jest wow. Nigdy na coś takiego jeszcze nie trafiłam e, w żadnym sklepie, nie tylko w Sinsay, więc tym bardziej mnie ta promocja zainteresowała i powiem Wam szczerze, że wybór tych ciuchów był jeszcze naprawdę bardzo, bardzo duży. Ja może tak szybciutko wspomnę, że moje łupy mam z Sinsay z galerii Cuprum Arena, która jest w Lubinie. W Lubinie, nie w Lublinie. Wiem, że to bardzo podobnie brzmi. No i właśnie stamtąd to mam i słuchajcie, te wszystkie rzeczy były w dużej rozmiarówce, praktycznie pełnej rozmiarówce, ale nie tylko te. Naprawdę był ogrom jeszcze topów, crop topów, sweterków krótszych, sweterków dłuższych, spodni. Ogrom, ogrom fajnych rzeczy. E, natomiast no właśnie, to jest też tak, że jak ktoś lubi kolory, no to właśnie tych kolorowych rzeczy zostało znacznie więcej niż tych w takich bardziej neutralnych barwach, czyli coś dla mnie. <laughs> Ale słuchajcie, nieistotne. I teraz tak, ja upolowałam dwie rzeczy za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i dwie rzeczy za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i postanowiłam zrobić tak, że nie dałam pani przy kasie wszystkich czterech produktów, tylko zrobiłam jeszcze głębszy deal, cebula deal, i podzieliłam sobie paragon na dwa. Na jednym skasowałam te rzeczy za dwadzieścia złotych, a na drugim skasowałam te za trzydzieści, dzięki czemu też miałam, wiecie, większą zniżkę właśnie na tą rzecz za trzy dyszki. No więc tak, słuchajcie, to sobie rozwiązałam. Pani nie miała nic przeciwko, więc się ucieszyłam. No i dobrze, zaczniemy sobie może od tych rzeczy właśnie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I pierwsza z nich to są, słuchajcie, shorty do ćwiczeń. Shorty typowe do ćwiczeń i tu jest kolor, słuchajcie, to jest jedyny kolor, jaki będę miała chyba w mojej szafie, ale uznałam, że to nie przeszkadza, chociaż nie, przepraszam, strój jeszcze do ćwiczeń mam taki fioletowy, więc, um, więc dwa kolory. E, natomiast to mi nie przeszkadza, bo spodenki do ćwiczeń używam generalnie i w ogóle leginsy w domu, więc mówię spoko. Do tego obojętnie jaki sportowy stanik, czy fioletowy, czy czarny, każdy tutaj będzie pasował. No i właśnie te spodenki to jest tak naprawdę krótszy leggings, czyli krótsze leginsy, które ja mam.
I leżą super i są tak samo wygodne, więc ja już Wam przymierzam i powiem Wam szczerze, że właśnie jeśli chodzi o stroje do ćwiczeń, o takie gadżety do ćwiczeń, to u mnie tylko Sinsay, one są taniutkie i naprawdę są świetnej jakości, więc Wam polecam. Dobra, wskakuję w nie, żebyście mogli zobaczyć. I mam na sobie shorty, wspomnę tylko, że ja mam na sobie rozmiar S i tak samo dobrze na mnie pasują jak te dłuższe leginsy, tam też wybieram rozmiar S. I pozwólcie, że tyłem się nie pokażę, bo te shorty <laughs> są niekryjące, są prześwitujące. Tutaj mam jakieś takie, o, zobaczcie, dość głębokie dwie kieszenie po bokach. W tych długich leginsach tego nie mam, ale to tak naprawdę w domowych warunkach w ogóle nie jest potrzebne. Tutaj też są super, bo no nie wpijają się tak w nogę. No i właśnie, trzymają nam brzuch, czyli to, co takie shorty powinny robić. Będą mega wygodne do ćwiczeń, więc tak naprawdę, słuchajcie, niczego więcej od nich nie wymagam. Kolejna super rzecz, właśnie za dwadzieścia złotych, więc nawet zobaczcie, w tej cenie normalnej e, to nie było tragedii. Natomiast jak wjechała mi ta zniżka minus siedemdziesiąt procent, to jedna rzecz, czyli właśnie na, powiedzmy, że shorty wyniosły mnie sześć złotych, więc serio, nawet w lumpeksie nieraz za tyle nie kupimy e, jakiejś rzeczy. No i dobrze, spodnie białe, zwykłe rurki. Najzwyczajniejsze, słuchajcie, i było ich naprawdę mnóstwo, ale rozmiarówka tych spodni to rozmiarówka, jakby to powiedzieć, zaniżona? Mam nadzieję, że, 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 że tak. Ja zawsze mam kłopot, czy zaniżona, czy zawyżona. W każdym razie ja normalnie noszę rozmiar S trzydzieści sześć, natomiast te rurki wzięłam w rozmiarze trzydzieści osiem i to jest taki średni stan, czyli nie wysoki, taki jak ja lubię, ale średni i u mnie też jest ok, także dobrze. Przymierzamy sobie białe rurki i już jestem, słuchajcie, proszę bardzo. I co ciekawe, to jest moja druga para białych rurek, białych spodni. I druga para z Sinsay właśnie, czyli mam dwie pary białych spodni i obie pochodzą z Sinsay. No, także słuchajcie, rurki naprawdę jak rurki, nic tutaj dodać, nic ująć. Fajnie leżą, są mega wygodne i są też rozciągliwe. I taki zakup białych rurek, ja nie uważam, żeby to był zakup tylko i wyłącznie na wiosnę i lato, ponieważ ja właśnie ze względu na zimę e, moją pierwszą parę białych rurek kupiłam, bo z jasnymi beżowymi czy też właśnie brązowymi swetrami przepięknie one wyglądają, do tego botki albo emu i słuchajcie, super, naprawdę piękną stylizację, taką właśnie zimowo-jesienną można z białymi rurkami zrobić, także absolutnie nie jest to tylko dedykowane na lato. No, także takie rureczki, słuchajcie, za dwadzieścia złotych. I teraz przechodzimy sobie do ubrań, które kupiłam właśnie po trzydzieści złotych, natomiast jedna z nich już w przecenie wyniosła mnie, uwaga, uwaga, dziewięć. <laughs> Także cena szalona. I słuchajcie, pierwsza z tych rzeczy to bluzeczka i ona jest absolutnie przeurocza, przepiękna i wdzięczna. Taka oto, troszeczkę jak hiszpanka, ale słuchajcie, jak ja ją ubieram, to Tak naprawdę fajnie wygląda mm, niepuszczona na ramiona. Zaraz Wam to pokażę. Ma długi rękawek, no jest genialna i w ogóle jest w stu procentach wykonana z bawełny. Jest taka dość transparentna, ale ona właśnie będzie taka typowo letnia. Ja mam nadzieję, że jeszcze letnie dni wrócą i że jeszcze ją będę mogła wykorzystać. Dobra, mierzę. I voilà, moi drodzy, i tak ją, słuchajcie, mierzyłam sobie, więc mówię super. Tutaj długość jest taka akurat, czyli brzuchem nie świecę, a czuję się naprawdę bardzo, bardzo w niej dobrze. Nie jest za krótka. No i naprawdę do wysokich jeansów, czyli z wysokim stanem, do spodenek z wysokim stanem, ale też do spódniczek z wysokim stanem będzie jak znalazł. I tak teraz, słuchajcie, patrzę, że nawet jako hiszpaneczka, ja mam teraz taki biustonosz, wiecie, z ramionczkami, oczywiście to nie taki do tej bluzki się nadaje. Tak też jest, widzę. Super, więc no tak naprawdę możemy tutaj sobie kombinować z tą bluzką. Jest to taka fajna, wakacyjna, zwiewna i leciutka. No, także mnie się ona, słuchajcie, bardzo podoba. Jestem szalenie z niej zadowolona. No i dobrze, słuchajcie, ostatnia już rzecz, która tutaj sobie tak nieśmiało wisi na klameczce, to, moi drodzy, marynarka. Niestety, marynarka ma fatalny skład, bo to jest praktycznie sam poliester, ale ja uznałam, jako że ona jest bardzo gruba, ale ja właśnie uznałam, słuchajcie, że to nie będzie taka marynarka y, letnia, y, tudzież wiosenna w ciepłe, bardzo ciepłe dni, y, tylko bardziej na chłodniejsze y, i nie będę na przykład pod nią zakładała właśnie topu czy jakichś takich zwiewnych bluzek, y, tylko bardziej sweterki, żeby to było jednak jako takie, wiecie, no właśnie, okrycie wierzchnie, nazwijmy to tak, jak w sklepach na to mówią. I ona w ogóle do złudzenia przypomina lniany materiał. No niestety, len to to nie jest, ale no właśnie, jej cena, słuchajcie, to trzy dyszki, przeceniona ze stówy. Był ogromny wybór, jeśli chodzi o rozmiary. I jedyne co, myślę, że to to może tutaj e, powstrzymywało kobiety przed kupnem, to ona ma tutaj taką, zobaczcie, no nie wiem, szarfę, nie wiem jak to powiedzieć, takie wiązanie. Natomiast jak sobie to przewiązałam z tyłu, co zaraz zobaczycie, to naprawdę wygląda całkiem ok. Także dobrze, ja nie gadam, mierzę i sobie o niej szerzej porozmawiamy. I voilà, zobaczcie, ona przepięknie jest skrojona, naprawdę ślicznie leży. Tutaj, zobaczcie, ładnie taliowana i też jest dłuższa, więc no właśnie, można ją tak po prostu swobodnie na sweterek narzucić. I to wiązanie, mam wrażenie, że właśnie pomaga nam tutaj ładnie uwidocznić tą talię. I tak naprawdę, zobaczcie, to w niczym nie przeszkadza, to wręcz jest super taki dodatek z tyłu, więc no mnie to wiązanie absolutnie urzekło. I tak jak mówię, marynareczka prezentuje się tak, rękawki, zobaczcie, też długość idealna, tutaj też tych poduszek nie jest za dużo, nie no, moim zdaniem genialna sprawa i za te trzydzieści złotych to ja byłam w szoku. No i ja mam taki właśnie plan, teraz założyłam top, żebyście mogli się skupić tutaj bardziej na Marynarce, ale właśnie jakiś taki jasny sweterek, tudzież bluzeczka, nawet prążkowana, słuchajcie. I właśnie zarzucić sobie tą marynareczkę, do tego jakiś szal, apaszka, taka większa. No i super. I naprawdę mamy e, taką stylizację na cieplejsze, jesienne bądź chłodniejsze e, wiosenne dni. Super to będzie wyglądało. Także ja naprawdę bardzo się cieszę z tej marynarki, mimo właśnie tego składu. No ale tak jak mówię, możemy ją ograć w ten sposób i wtedy będzie w porządku. Także to całe moje zakupy. Dajcie koniecznie znać, która z tych rzeczy podobała Wam się najbardziej. No, także tak, moi drodzy, mam nadzieję, że pomogłam, mam nadzieję, że coś fajnego tutaj udało Wam się podpatrzeć. Nie mam pojęcia, jak jest z dostępnością tych rzeczy online, ale wiem na pewno, że online ta zniżka nie obowiązuje. Tym miłym akcentem kończę ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.